Ciemność pod jego powiekami rozrzedzała się. Zaczęły wyłaniać się z niej pierwsze formy, jeszcze niewyraźne, a już witające go kolorowymi światłami oraz cichymi sygnałami i kliknięciami. Przezroczysty właz kopuły rozsunął się na boki na znak jego przebudzenia. Pomieszczenie było puste, a jednak sprawiało wrażenie żywego stworzenia, które przez minione tygodnie pilnowało jego śpiącego ciała. Aidan ostrożnie napiął ścięgna dłoni. Rozluźnił, a następnie zacisnął pięści. Powoli, bez pośpiechu. Następnie uniósł się z ciepłego oparcia komory hibernacyjnej, zwrócił swoje oczy w kierunku własnego ciała, po czym położył dłonie na swych nogach. Przez kilka kolejnych minut dokonywał oględzin. Uciskał uda, przedramiona oraz rozciągał szyję. Chciał mieć pewność, że komora utrzymała jego mięśnie w jak najlepszej kondycji. Sprzęt na statku nigdy nie zawodził, ale Aidan nigdy nie ufał maszynom. Gdy był już pewien swojego stanu zdrowia, skierował wzrok na ciemność za grubą taflą wielowarstwowego szkła na wprost komory hibernacyjnej. Nie widzę ziemi. Doskonale wiedział, co znaczył ten widok. Komputer wybudził go ze snu, ponieważ na statku stało się coś, co zakłóciło przebieg lotu. Postanowił więc wreszcie wyjść ze szklanej kapsuły, która z gracją zamknęła się kilkanaście sekund później. Skierował się do podłużnej białej szafki, położył dłoń na panelu sterującym i zamyślił się. Jaki był kod? Postukując palcami w blaszaną powierzchnię szafki, starał się przypomnieć sobie liczby. A tak, jej numer. Mostek. Spektakl małych światełek, każde symbolizujące inny aspekt życia statku. Aidan, już ubrany w swój gładki uniform, ze śmieszną karykaturą maskotki firmy Lucent na plakietce, zasiadł w fotelu pilota i stanowczym głosem rzekł. Argus, raport. Witaj, Aidan. Z głośników dobiegł bardzo subtelny, lecz zdecydowanie syntetyczny głos należący do sztucznej inteligencji statku. Znajdujemy się w sektorze RGA 3236. Temperatura kabin nie odbiega od normy. Nie wykryłem uszkodzeń mechanicznych lub systemowych. Więc dlaczego postanowiłeś mnie obudzić? Skoro mijamy RGA, to znaczy, że nie jesteśmy nawet w połowie drogi do Ziemi. A rutynowa kontrola statku jest dopiero za 3 tygodnie. Dostałem również rozkazy od Lucent, aby informować cię o zachwianiu stabilności towaru, tym bardziej w tym przypadku.
Co z nią? Źrenice Aidana uległy nieznacznemu rozszerzeniu, a uszy zadrżały jak u ciekawskiego kota. Wykryłem nagły rozbłysk impulsów elektrycznych w obwodach, ale jej oczy pozostają zamknięte. Uznałem, że jest to coś, co powinieneś zbadać osobiście, kapitanie. Aidan oparł się na fotelu niczym odlatujący pijak po ostrej libacji. Wyciągnął z kieszeni pojemnik z wykałaczkami, po czym rozpoczął gryzienie jednej z nich. Nie był zadowolony z przebiegu sytuacji. Miał nadzieję na spokojny lot bez komplikacji. Chciał jak najszybciej wrócić do komory hibernacyjnej. Wykonać swoją pracę, to jest dostarczyć towar, a następnie wrócić do swojego psa. Wznowić malowanie niedokończonego obrazu i oglądanie absurdalnych komedii. Siedział tak na fotelu jeszcze przez kilka minut, po czym ruszył z miejsca i szybkim krokiem udał się w kierunku magazynu. Uderzenia twardych podeszew o metalową podłogę rozbrzmiewały głośno. Odbijały się od gładkich ścian korytarza, niosąc się w głąb statku. Po krótkiej chwili dotarł na miejsce, również zabezpieczone kodem. Kilka szybkich stuknięć rozsunęło ciężką stalową grudź. Aidan wszedł do środka niespokojnie, rozejrzał się po pomieszczeniu w poszukiwaniu źródła problemu. Po czym pozwolił drzwiom zasunąć się za nim z dość głośnym trzaskiem tytanowych rygli. Duże połyskujące skrzynie, kilkanaście zabezpieczonych sztuk broni pulsacyjnej, nowe części do łazików, trochę nieinteresujących go śmieci. Zatrzymał oczy na kilku pionowych komorach hibernacyjnych mieszczących się w ścianie. Jeden z nich, mimo iż wciąż przesłonięty szarą warstwą stali, sygnalizował alarm małym czerwonym światełkiem. Niespokojny pilot z kawałkiem drewna w ustach podszedł do komory i uruchomił przesłonę. Ciecz w kolorze spokojnego oceanu i pływająca w niej syntetyczna istota. 14, 1, 25, 12, 1.01. Liczba wytatuowana na udzie. Aidan zaczął ją obserwować. Jej drobne reakcje na jeszcze niezidentyfikowane bodźce, jej perfekcyjne fizycznie ciało, jej białe włosy, sięgające niemalże do pępka. Trwał tak w zamyśleniu jeszcze przez następne minuty. Gdy nagle piękna maszyna otworzyła swe jaskrawo-zielone oczy, pozwalając zimnej cieczy przytulić się do nich. Android zadrżał zdezorientowany, rozglądając się szybko dookoła, badając natychmiastowo otoczenie, kładąc swe drobne dłonie na gładkiej tafli komory. Aidan, wybity ze swej zadumy, zgryzł wykałaczkę tak mocno, że niemal pękła pod naporem jego zębów. Argus, ona powinna się teraz włączyć? Nie, kapitanie. Ich spojrzenia spotkały się. Android przestał się ruszać. Bacznie kierował swe oczy w człowieka w skafandrze po drugiej stronie szkła. Cała sytuacja była bardzo nietypowa. Android nigdy nie obudził się w trakcie przewozu, a Aidan transportował ich już setki. Nigdy nie wchodził on z nimi w kontakt, bo nigdy nie było takiej potrzeby. System każdego androida uruchamiany jest dopiero po dostarczeniu do klienta. Aidan poczuł, że jest świadkiem czegoś niezwykłego. Jego krew zawrzała. Wiedział natychmiastowo, gdy tylko spojrzał w jej oczy, że właśnie rozpoczęło się coś, co wykracza poza jego zrozumienie.
Lecz nawet pomimo tego nie odczuł nienawiści tak jak zazwyczaj. Tym razem wpadł w objęcia ciekawości i nie starał się z nich wyrwać. Nie przerywał patrzenia w jej oczy, utonął w nich, niczym zbłąkany owad w leśnej gęstwinie. Kapitanie, twoje rozkazy? Argus przerwał ciszę swoim stanowczym tonem. Odblokuj właz i wypuść ją. Nie powinniśmy tego robić bez przejścia przez procedury bezpieczeństwa. Argus, otwórz komorę. To rozkaz. Dobrze. Uprzedzam tylko, że po odpięciu od aparatury nie będę w stanie analizować jej systemu. Będziesz zdany na siebie. Wiem o tym, odparł Aidan, uśmiechając się lekko.